Chcesz wiedzieć, jakie biorę suplementy? Uwaga, będzie grubo, bo ja suplementuję się koniną na surowo. I mówię to serio, zero kapsułek, zero syntetyków, suplementuję się prawdziwym jedzeniem, surowe mięso, surowa konina, bo żaden proszek z apteki nie da Ci tego, co daje Ci natura. Chcesz mieć energię? Żelazo, B dwanaście, kreatyna, aminokwasy, wszystko w jednym kawałku mięsa. Chcesz mieć siłę? Nie znajdziesz jej w pigułce, znajdziesz ją na talerzu. Ja nie wierzę w marketing, wierzę w biologię, a biologia jest prosta. Jesteśmy stworzeni do jedzenia mięsa. Ludzie będą się krzywić, będą pukać w czoło, będą mówić, ona zwariowała, a wiesz co? Niech mówią, bo ja widzę wyniki i ty też je zobaczysz, kiedy zaczniesz karmić ciało tym, czego naprawdę potrzebuje. Przestań wierzyć reklamom, zacznij słuchać własnego ciała. Jeśli masz odwagę, żeby przestać łykać marketing i zacząć budować prawdziwą siłę, to czas na ruch.